Wczoraj o północy minął termin złożenia do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych rocznych deklaracji rozliczeniowych. W inspektoracie w Pabianicach ostatniego petenta przyjęto kwadrans przed godziną 24. Jak poinformowała nas kierowniczka pabianickiej placówki Wiesława Kwiatkowska, deklarację złożyło około 70% płatników. Nie jest to na pewno ostateczna liczba rozliczeń, która dotrze do inspektoratu. Część pracodawców oraz osób prowadzących działalność gospodarczą skorzystała z możliwości przesłania rocznych deklaracji rozliczeniowych pocztą i na te właśnie czeka jeszcze ZUS. Teraz rozpocznie się kolejny etap. Wszyscy, którzy popełnili błędy w wypełnianych drukach, będą wzywani do ZUS-u w celu ich poprawienia. Na pewno wezwania nie ominą także, a właściwie przede wszystkim tych, którzy rocznej deklaracji nie złożyli w ogóle. W porządku obrad dzisiejszego posiedzenia Komisji Infrastruktury Społecznej Rady Miasta znalazło się kilka tematów. Członkowie komisji zaopiniowali m.in. projekty uchwał dotyczące zmian statutów Miejskiego Ośrodka Profilaktyki i Terapii Uzależnień, Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Ośrodka Pomocy Społecznej, nad którymi głosować będzie Wysoka Rada 23 lutego podczas 22. sesji Rady Miasta. Członkowie komisji zapoznali się również z ogólnie rzecz ujmując kadrowo-finansowym stanem lecznictwa zamkniętego i otwartego w Pabianicach. Dyskutowano m.in. o stanie medycyny szkolnej. Wniosków praktycznie nie było, ponieważ radni nie mają wpływu na decyzje łódzkiej kasy chorych dotyczące wysokości i zakresu podpisywanych kontraktów z pabianickimi zakładami opieki zdrowotnej. Gorącą dyskusję wywołał temat dofinansowania z budżetu miasta wypoczynku zimowego i letniego dzieci i młodzieży. Rozpatrywano zarówno sposób podziału pieniędzy, jak i kwestię merytorycznego przygotowania organizatorów do prowadzenia półkolonii, zimowisk i obozów. Efektem dyskusji były trzy wnioski, które następnie przegłosowano. Należy opracować kryteria podziału środków na finansowanie wypoczynku. Podział pieniędzy musi zaopiniować Komisja Infrastruktury Społecznej. Zobowiązano także zarząd do opracowania jednolitego druku sprawozdania z przebiegu wypoczynku, który byłby podstawą do rozliczenia wszystkich organizatorów korzystających z dofinansowania z miejskiego budżetu. Prawdopodobnie w marcu na posiedzenie Komisji Infrastruktury zostaną zaproszeni przedstawiciele organizatorów zakończonej akcji zimowej. Pewnie rozpoczną się też rozmowy dotyczące letniego wypoczynku najmłodszych pabianiczan.
Dzisiaj w Miejskim Ośrodku Kultury odbył się pokaz nowoczesnej technologii, segregacji i utylizacji odpadów komunalnych według całkowicie zautomatyzowanej metody Orfa. Pokaz prowadziła firma Hartex GmbH, a w auli zasiedli pabianiccy radni, dyrektorzy ZGKM oraz przedstawiciele ościennych gmin. Zarząd miasta prowadzi rozmowy z firmą, aby taki zakład powstał na terenie Pabianic, co rozwiązałoby problem z odpadami raz na zawsze. Technologia zapewnia całkowity recykling odpadów, w wyniku której otrzymuje się surowce wtórne, jak również paliwo energetyczne.
Z dyskusji, która została przeprowadzona po prezentacji i po wykładzie pana doktora Tischberga ze Szwajcarii, istnieje realna szansa na to, żeby taka instalacja, taki zakład, bo trzeba to już nazwać, że jest to zakład przemysłowy w zakresie gospodarowania segregacji odpadami, ma szansę bardzo dużą, żeby powstał w Pabianicach i to w przedziale do połowy roku 2002. Oczywiście decyzja będzie należała do samorządu miasta, który będzie musiał dokonać wyboru technologii i zaakceptować prezentowaną dzisiaj technologię.
Gdyby ten zakład rzeczywiście powstał, na jaki czas rozwiąże to problem śmieciowy, no nie tylko w Pabianicach myślę.
Jeżeli by ten zakład powstał w Pabianicach, problem śmieciowy w Pabianicach będzie rozwiązany już na zawsze. Tak przynajmniej wynika z materiału, którymi my dysponujemy na dzień dzisiejszy i tak wynika z przekazanych technologii przez firmę szwajcarską.
I na koniec ostatnie pytanie, czy miasto będzie to coś kosztowało?
Tak, miasto będzie musiało partycypować w kosztach związanych z doprowadzeniem wszystkich mediów, a wiadomo, że przy tej technologii trzeba będzie zabezpieczyć stację wysokiego napięcia w zakresie doprowadzenia elektryczności, trzeba wybudować stację gazu, który to w dużych ilościach będzie potrzebny w procesie segregacji tych odpadów, wszelkiego rodzaju sprawy związane z wodą, z odprowadzaniem ścieków i tak dalej, i tak dalej. Te koszty, jak również koszty badania gruntu, koszty wszelkiego rodzaju zezwoleń będą leżały po stronie miasta.
A kto finansuje budowę zakładu i później pracę tego zakładu?
Według tych ustaleń, które na dzień dzisiejszy posiadamy, ze wstępnej umowy wynika, że zaangażowane w tym są banki niemieckie. Również możliwość jest, żeby do banków niemieckich w jakimś procencie dołączyły nasze banki, banki, które Działają na terenie naszego kraju, ponieważ będzie to korzyść, która będzie przynosić zyski w długim przedziale czasu.
Po kilkunastu latach ten zakład stanie się własnością miasta.
Tak, przewidywany czas eksploatacji poprzez spółkę szwajcarską to jest przedział 10-12 lat, po czym za przysłowiową złotówkę zakład zostanie przekazany miastu i miasto będzie zarządzać zakładem. Oczywiście jeżeli do spółki wejdą banki czy inne instytucje, to wtedy to zarządzanie będzie na zasadach ogólnie określonych.
Polskie prawo, które w materii odpadów komunalnych odbiega od przepisów obowiązujących w Unii Europejskiej, może spowodować, że śmieci zamiast do tego typu nowoczesnych zakładów w dalszym ciągu będą trafiały na wysypiska.
Poszczególne firmy, które oferują technologię, żądają od samorządów gminnych zabezpieczenia odpowiedniej ilości odpadów. I tu niestety nasze polskie prawo jest na tyle niedoskonałe, że gminy nie mogą narzucić właścicielowi posesji, czy będzie to osoba prywatna, czy będzie to podmiot gospodarczy, czy jednostka organizacyjna, co ma zrobić ze swoimi odpadami i gdzie je ma wywieźć. Jeżeli ja na przykład będę chciała wywieźć odpady do innej gminy, a ta inna gmina mi przyjmie odpady na swoje wysypisko, to gmina, na terenie której będzie nowoczesny zakład utylizujący odpady, nie może powiedzieć mi, że mnie nie wolno wywieźć gdzieś odpadów dalej. I tu kłania się po prostu sprawa zmiany po prostu naszego polskiego prawa, że nie powinniśmy płacić firmie wywożącej odpady, ale jednak powinniśmy wszyscy, my obywatele, ponosić tak zwaną opłatę śmieciową, która będzie odprowadzana do budżetu gminy i to gmina będzie zawierała kontrakty z różnego rodzaju firmami, które będą albo proponowały nowoczesne technologie unieszkodliwiania odpadów, albo będą dysponowały nowoczesnym wysypiskiem odpadów, czy chociażby w sposób nowoczesny wywoziły odpady, które będą w miejscach dozwolonych gromadzone. Także tu jest właściwie prośba do naszych posłów, żeby w momencie, kiedy są nowelizowane akty prawne związane z szeroko pojętą ochroną środowiska w związku z tym, że chcemy przystąpić do Unii Europejskiej, nasze prawo musi być zgodne z prawem i dostosowane do prawa Unii Europejskiej, żeby na to zwrócono uwagę, ponieważ w większości państw europejskich, a szczególnie członków Unii Europejskiej, ten system funkcjonuje właśnie tak, jak wspomniałam. Skończyły się czasy hasła, że wysypisko w każdej gminie. W tej chwili trzeba kompleksowo rozwiązywać sprawy gospodarki odpadami, tym bardziej, że Jest to chyba taki element naszego życia, że go bardzo widać. Jak jest brudno, to wszyscy widzą i od razu mówią, że o, nasz szef, czy wójt, prezydent, czy burmistrz, coś chyba tutaj nie daje sobie rady i dlatego wszystkim nam powinno zależeć, żeby ten problem był jak najlepiej rozwiązany.
Dyrektorowi ZGKiM-u Hieronimowi Ratajskiemu, który zdaje sobie sprawę z konsekwencji dalszej eksploatacji wysypiska w Łaskowicach, takie rozwiązanie wydaje się idealne.
Jestem zbudowany tym, co usłyszałem, a już kilka takich technologii w świecie występujących oglądałem. Tak jeszcze nie spotkałem. Jest to Mercedes, którego być może uda się miastu zakupić. Nie wchodząc w szczegóły, bo nie o to chodzi. Nie jest to spalanie, nie jest to to, co najczęściej budzi zastrzeżenia każdego mieszkańca. Nie jest to składowanie, jest to bardzo nowoczesne przesortowanie odpadów komunalnych, rozdrobnionych, wybranie, wysortowanie z tego najbardziej wartościowych elementów typu metale, typu makulatura i inne frakcje, z których złożone są odpady komunalne i dalsza ich odsprzedaż, czyli dalszy powrót do recyklingu. Natomiast z części organicznych, które nie podlegać będą dalszej sprzedaży, wytwarzana będzie pewne paliwo energetyczne i ono już wyeliminowane są już elementy typu siarka, szczególnie trudna w układach energetycznych. To paliwo o wartości prawie zbliżonej do wartości kalorycznej używanego miału energetycznego miałaby być spalana w naszych źródłach spalania. Myślimy tutaj o Konstantynowskiej. Jestem za tą technologią, bo jest bardzo nowoczesna, bardzo bezpieczna przede wszystkim i taka, która zasady finansowania tej inwestycji są bardzo korzystne dla miasta. I bo ta firma chciałaby wybudować za własne pieniądze i poprzez spłatę w postaci opłat, które byłyby z tych symulacji, które tu nam przedstawiano, byłyby na podobnym poziomie jak opłaty dotychczasowe, plus sprzedaż tego materiału energetycznego do dalszego spalania dla odbiorców. Też są to układy podobne. Także no, ten bilans jest korzystny.
W największych ośrodkach Europy Zachodniej zakłady dokonujące tego typu utylizacji są ulokowane w centrum miast. Są one ekologicznie bezpieczne dla mieszkańców.
Komenda Powiatowa Policji w Pabianicach poszukuje świadków wypadku, do którego doszło 2 lutego bieżącego roku około godziny 18 na ulicy Kopernika przy ulicy Kazimierza. Kierujący Fiatem 126P potrącił przechodzącą przez jezdnię ulicy Kopernika kobietę. Na drugi dzień ofiara wypadku zmarła. Wszyscy, którzy mogą udzielić jakichkolwiek informacji na ten temat, proszeni są o kontakt osobisty z Komendą Powiatową Policji przy ulicy Żeromskiego 18, pokój numer 118 lub kontakt telefoniczny pod numerem 215 26 28 wewnętrzny 274.